Hejka,
Mam do sprzedania konto na Robloxie za 50 zł.
G.
No i jest Bloxburg, ten co był za Robuxy. Jest dużo rzeczy w różnych grach. W Clownie jest dużo wygranych. W Jailbreaku jest dużo. Zaraz wracam. Okej, tutaj macie rzeczy, jakie mam. Będę wam pokazywał. Tutaj są włosy za 95 Robuxów. Ogólnie konto jest dla chłopaka. Jest maska za 100 Robuxów. Tu są takie rzeczy. Tu nic nie ma. Tu są takie. Tu nic nie. No, animacja jest ta za free. No to są jakby osiągnięcia w grach. No więc ten. Tutaj te emotki, czyli te takie tańce. Twarze są dwie za 25 Robuxów. Dwie są. I ten jest. Tu są game passy. No to są dwie takie do ręki. No i tu są jakby jeszcze. O, tu są spodnie. No, są takie. To jest prywatny serwer w jakiejś grze.
Okej, zaraz. Tu
bluzki. No jest tu. Poczekajcie. No więc są takie bluzki. No jest te t-shirty. Więc jak chce ktoś kupić to konto,
to napiszcie od razu.
No więc ja się żegnam, pa.